Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym czerwcowym vlogiem. Tak, mamy dzisiaj 2 czerwca i zaraz mam korepetycję z matmy, bo jutro piszę sprawdzian. I co? I tak to wygląda. Potem się poduczę matmy, historię, geografię troszeczkę przypomnę, bo jutro będę poprawiał kartkówkę. I tak. Hejka, witajcie w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj środę, wczoraj nic nie nagrywałem. I co? Dzisiaj pisałem kartkówkę z fizyki, pisałem też rozprawkę z polskiego. Dostałem 6 z niemieckiego i to tyle, jeśli chodzi o oceny. I co? Za niedługo też już będę oddawał podręczniki, bo pani z biblioteki powiedziała, że już można oddawać. Więc już z kilku przedmiotów mogę oddać. Więc tak, do zobaczenia później.
Mamy 19 z kawałkiem. Jestem na podwórku i co? Nawet ładna pogoda. I tak, to tyle. Hejka, mamy dzisiaj czwartek. Ja dzisiaj nie byłem w szkole. I co? Też nie muszę nic przepisywać, bo nic nie pisali w tym dniu dzisiaj. I jutro idę na wszystkie lekcje, czyli na te 7, bo muszę dla pana od angielskiego dać ćwiczenia, żeby mieć wyższą, oraz się podpytać pani, czy z chemii, czy jak poprawię sprawdzian i na 6, bo będę miał szóstkę z chemii, więc nie wiem, zobaczę. I tak pewnie będę zanosił papiery do szkoły pierwszego wyboru i później w czerwcu już pod koniec są świadectwo i te wyniki z egzaminu w lipcu. I tak, jutro jestem ciekawy, co z ZDB dostałem, bo pani zeszyty zebrała, więc miejmy nadzieję, że nie zniszczy to mojej oceny szóstkowej. Ale tak, mamy dzisiaj piątek, jest godzina 19:12. Jestem na spacerze, przybyłem w domu o 15 i coś, tak. Byłem też w szkole pierwszego wyboru zanieść papiery. I co? I tak. Pisałem dzisiaj też kartkówkę z historii. Z chemii nie poprawiałem, bo i tak by mi wyszła wyższa. Ale tak.
Hejka, jest godzina, już mamy
Już mamy niedzielę, sobotę. I co? W poniedziałek będę poprawiał sprawdzian z matmy. I chyba tylko to. Oraz może być kartkówka z fizyki, bo pani coś mówiła, ale nie ma w Librusie. Z historii w czwartek na 100% muszę tą prezentację. Oraz w piątek kolejną prezentację, żeby mieć szóstkę na koniec roku, bo moja średnia 5,0, jeszcze kartkówka dzisiaj. To jeszcze jedna. I też wolontariusz, te 3 punkty będę miał na 100%, dzisiaj pani mówiła, więc mega fajnie. Mogę się pochwalić, że z EDB dostałem szóstkę, bo tu pani sprawdziła, to dostałem za szóstki za krzyżówkę. To tu jedna, tu druga, to już dwie szóstki. I nie wiem, co jeszcze sprawdzała. Więc na pewno dwie szóstki. Ale czy coś jeszcze? Nie wiem. No ale z EDB mam 6 na pewno. Na chemii robimy plakaty. O białkach, cukrach, tłuszczach i tak dalej. I tak, został jeszcze następny tydzień, następny i już w następnym tygodniu, czyli od 23 już będzie kompletny luz. Jeszcze muszę informatykę poprawić. No, ale przynajmniej już z geografii 6, więc już jest dobrze. Nie pamiętam, czy mówiłem, ale z Polaka będę miał 3, czwórki nie będę miał. No cóż, tak się zdarza. No ale z innych przedmiotów i dałem jeszcze dla pana od angielskiego ćwiczenia, więc może być 6, z chemii 5. I no, na razie to tyle. I może jeszcze później do was się odezwę.
Ten vlog też jest taki bardziej gadany. Nie pokazuję wam notatek, bo nic nie pisaliśmy dzisiaj, serio. Na EDB pani tylko omawiała zeszyt nam dała, później na matematyce tylko poprawa sprawdzianu. Na polskim oglądamy film, na angielskim siedzimy na telefonach, później WF, na chemii robimy, na historii prezentacja i kartkówka, a na chemii plakaty.
Więc już te lekcje są takie luźne. No ale tak. To by było na tyle w tym odcinku. Już w następnym odcinku postaram się, żeby coś więcej się działo niż tylko rozmowa i moje gadanie. Więc co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.